Okej, cześć siemano, witajcie w kolejnym unboxingu paczuszki od was. E, Paczuszka od Dominika z miejscowości Rydułtowy, Ry, Ry, Rydułtowy, Rydułtowy, o ile dobrze czytam. E, mamy nie otwierać, otwier-, otwierać ostrożnie, nie śrubokrętem. Mam nadzieję, że nóż może być. Cenna zawartość. Okej, ale tam coś chyba jeszcze po drugiej stronie jest napisane, więc spróbuję to odczytać. Okej, zaraz się przekonamy, co to może być, co to może być. Okej, tutaj jeszcze trzyma. I tutaj. I jeszcze tutaj. Okej, to jest tak samo. Otwierać ostrożnie. Cenna zawartość. Jak nie czarna woda, to nie wiem. Paczka gumek? <laughs> Zobaczmy. Okej, jest pełno papieru. Powiem wam, że nie śmierdzi, to znaczy, że nie gówno. <laughs> Dobra, odkroimy sobie ten wieczko. Okej. Otwieramy. Coś nam się ukazuje. Kisiel o smaku truskawkowym. O mój Boże, akurat lubię kisiel o smaku truskawkowym i powiem ci, że Dominik miałem smaka na kisiel. I w sumie nie znam tej firmy. Z witaminą C. Wow, będę zdrowy. Dobra, dzięki bardzo za kisiel, na pewno go spożyję. E, mamy tutaj kopertę. W kopercie jest list. Nie wiem, czy, czy mam go czytać, więc go nie będę teraz czytał tutaj na wizji. E, mam informację, czy naklejkę, Boże, kopertę z adresem do Dominika, żebym mu odesłał, więc odeślę. E, Okej. Oh my god, patrzcie ile to jest. O Boże, Dominik, normalnie kocham cię. Kolejny serniczek i to jest z tej firmy Cykoria, on był zaczepisty. Mm. Dzięki Dominik za serniczek. Na pewno Maja zrobi. Powoli uprzątnę tutaj jeszcze tą, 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 tą rzecz. Znaczy te, te w zasadzie papierki, żeby się tutaj nic nie stało. Oczywiście bardzo dobrze zabezpieczyłeś serniczek, to jest, to jest, to jest najważniejsze. Mamy tutaj jeszcze słodką chwilę, budyń śmietankowy. Ra... Bardzo dziękuję. Co prawda ja za budyniem nie przepadam, ale Maja lubi, więc na pewno Mai się spodoba i oh my god. Wow. Czekaj, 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 czekaj. Nie wiem jak to otworzyć, ale już mi się podoba. Po prostu awesome. Awesome. Czekajcie, muszę to bezpiecznie otworzyć. Na pewno już widzicie, że to jest moja postać z Minecrafta.
Ale muszę to bardzo delikatnie otwierać, bo nie chcę tego uszkodzić, ale nie chcę, żeby temu się coś stało. Okej. Mam nadzieję, że to tak mogę otworzyć. Okej, powoli, powoli. Dobrze, mam ostry nożyk, tak jak dobrze ktoś zauważył. Bardzo dobry nożyk, klasyka, że tak powiem, gatunku. Oh my god. Mam nadzieję, że to mogę tak wyciągnąć. Ale patrzcie, jaki zaczepisty husiałek. Nie wiem, czy ja sobie to... Tak, mogę sobie to postawić. Haha! Ludzie, patrzcie, czekajcie, spróbuję wam to. Patrzcie, jaki fajny husiałek. <laughs> Zaczepisty. No powiem wam, że ten husiek yy, dostąpił w zasadzie do mojej kolekcji yy, tekturowych rzeczy. Yy, mam już jelonka, będzie i husiek. Także wielkie dzięki, Dominik. Mm, naprawdę świetnie to wykonałeś. I ten normalnie skin wygląda elegancko. No, podoba mi się, no podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Świetnie zrobione. No i oczywiście serniczek, czyli to, co, to, co uwielbiam, jest i kisiel truskawkowy, elegancko. Także wielkie dzięki, Dominik, za paczuszkę. Mm, oczywiście osoby, które są chętne wysłać do mnie paczkę, macie link czy adres skrytki pocztowej w opisie filmu. No i cóż, wielkie dzięki, Dominik, jeszcze raz za paczkę. Mm, oczywiście odsyłam do ciebie to, co tutaj mnie uprosisz i do zobaczenia w kolejnych unboxingach. Trzymajcie się, pa pa!